Very much, and good afternoon.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu.
We had a discussion today in college in view of the recent developments in Poland, in particular pertaining to the Constitutional Tribunal and recent legislation adopted by the Polish Parliament on the functioning of the tribunal and on the appointment of the so-called acting president of the tribunal, and then further on also the appointment of new president of the tribunal.
Prowadziliśmy dyskusję w dniu dzisiejszym w związku z ostatnimi wydarzeniami w Polsce, w szczególności w związku z Trybunałem Konstytucyjnym oraz ustawami przyjętymi ostatnio przez polski parlament w sprawie funkcjonowania Trybunału Konstytucyjnego oraz nominacji tak zwanego prezesa, PO-prezesa Trybunału Konstytucyjnego.
In view of this legislation, and also in view of the fact that the previous problems we had
W związku z tą ustawą, a także w związku z faktem, że poprzednie problemy, o których donosiliśmy w naszych rekomendacjach, nie zostały rozwiązane, pojawiły się pewne usprawnienia, ale problemy pozostają.
written about in our recommendation have not been solved, there have been some improvements, but the main issues remain. Let me just briefly mention them.
Pokrótce nawiążę do nich.
Appointment of legally elected judges to the court.
Nominacja sędziów do Trybunału, po drugie publikacja wszystkich orzeczeń Trybunału i po trzecie ustawodawstwo w sprawie funkcjonowania Trybunału.
Secondly, the publication of all the rulings of the court. And thirdly, the legislation on the functioning of the court. These issues have not been solved, and new issues have come forward on the basis of the new legislation.
Te zagadnienia nie zostały rozwiązane. Nowe problemy pojawiły się w związku z nową ustawą, więc dzisiaj po dyskusji podjęliśmy decyzję, że wyślemy dodatkowe rekomendacje do Polski.
So today, after discussion, we have decided to send additional recommendations to Poland. These recommendations will be made public shortly once they are translated, duly translated and reviewed.
Te rekomendacje zostaną wkrótce opublikowane w momencie, kiedy zostaną przetłumaczone odpowiednio i w momencie, kiedy zostanie dokonana rewizja tłumaczenia.
And we then invite the Polish government to react, to respond to these additional recommendations within a time frame of 2 months.
Wtedy poprosimy polski rząd o odpowiedź na te dodatkowe rekomendacje w ramach czasowych obejmujących 2 miesiące.
And after that, we will see, on the basis of that response, which further measures we might need to take.
Potem na podstawie odpowiedzi zobaczymy, jakie dalsze kroki będą potrzebne do podjęcia.
That is what we've done.
To jest to, co zrobiliśmy.
We do believe there is a persistent problem with the rule of law.
Jesteśmy przekonani, że istnieje taki problem systematyczny z praworządnością.
I think this is a substantial challenge for the rule of law in Poland, and the rule of law is the basis upon which our whole European structure is built.
Myślę, że systemowy z praworządnością. Myślę, że to jest pewne wyzwanie dla praworządności w Polsce. Praworządność to podstawa, na której
We have seen very clearly in recent times that
zbudowana została Unia Europejska. W ostatnich czasach widzieliśmy, że we wszystkich państwach członkowskich niezależność wymiaru sądowniczego była kluczowym elementem dla funkcjonowania społeczeństw, wewnętrznego rynku, ochrony indywidualnych praw naszych obywateli.
in all of our member states, the independence of the judiciary is a fundamental element for the functioning of our societies, for the functioning of the internal market, for the protection of the individual rights of our citizens. The whole structure since the Second World War in the free part of Europe and since the end of the European divide in the whole of Europe is based on the fact that the rule of law, democracy and respect for human rights go hand in hand.
Cała struktura od II wojny światowej w wolnej części Europy i od końca podziału europejskiego w całej Europie zasadza się na fakcie, że praworządność, demokracja i poszanowanie praw człowieka idą ręka w rękę.
You cannot use democracy against the rule of law.
Nie można wykorzystywać demokracji przeciwko praworządności, nie można wykorzystywać praworządności przeciwko demokracji.
You cannot use the rule of law against democracy, and they are both essential elements to also have full respect of human This is the basis upon which our union is built.
Są to niezbędne elementy dla poszanowania praw człowieka. To jest podstawa, na której Unia została zbudowana.
If we see challenges in that area, like we see now in terms of the independence of the judiciary in Poland, more concretely the Constitutional Tribunal, I see it as an essential task of the Commission to engage with the member state concerned in an effort to find solutions to these problems.
Jeżeli widzimy pewne wyzwania w tym obszarze, co widzimy w tej chwili w kontekście niezależności wymiaru sądowniczego w Polsce, a konkretnie Trybunału Konstytucjonalnego, uważam, że niezbędnym zadaniem Komisji jest zaangażowanie się we współpracę z danym państwem członkowskim, by znaleźć rozwiązanie problemu.
And that is exactly what we will continue to do.
I to cały czas robimy.
We will not drop this issue. We will use any instrument we have in our toolbox if we deem that necessary.
Nie zawiesimy tego zagadnienia. Wykorzystamy każdy niezbędny instrument, który posiadamy i jesteśmy
We feel a strong, strong feeling of solidarity with the Polish people who deserve, like all Europeans, to have an independent judiciary, to have a full separation of powers in their country.
solidarni wspólnie z Polakami, którzy zasługują, tak jak wszyscy Europejczycy, na niezależny wymiar sprawiedliwości, na podział władz w ich kraju.
Thank you very much. I look forward to your questions.